Dalej wilgoć nad oknem pisze, nie wiem kto i co. Jeszcze kilka osób zwróciło uwagę na to. Już to pokazuję i objaśniam, skąd to się wzięło i dlaczego tego nie naprawiam. Tak, zobaczcie, tutaj jest wilgoć i rzeczywiście nad moim oknem coś takiego się znajduje. A teraz pójdźcie ze mną na zewnątrz. Pokażę Wam, skąd to się wzięło. Także serdecznie zapraszam na wycieczkę. To jest stolarka aluminiowa firmy Ponzio, swoją drogą. Reklamowana kiedyś była jako stolarka, która nadaje się tutaj z takimi uszczelkami do montażu na płycie warstwowej i wtedy nie wymagane są obróbki. I to jest powód, dla którego ja tego nie naprawiam, bo większość klientów, którzy do mnie przyjeżdża i rozmawiamy o tym, właśnie pokazuje tą stolarkę jako ostrzeżenie, czego nie robić. Ja to zrobiłem, ta hala ma piętnaście lat temu, jak budowałem ten obiekt i zamontowałem właśnie tego typu stolarkę. I co się okazało? Okazało się, że płyta na tej powierzchni pracuje, nagrzewa się, schładza i te wszystkie okna zrobiły się nieszczelne. Tutaj zamontowałem, to jest od strony biura, parapecik i tu już jest to doszczelnione, jakoś to działa, ale i tak jest problem z otwieraniem się tych okien. Natomiast u siebie nie zdążyłem i zostawiłem to jako ostrzeżenie, żeby pokazać, co się dzieje, jeżeli nie zamontujecie okien w sposób prawidłowy, czyli na wymianach, na dodatkowej podkonstrukcji i obrobicie to w sposób tradycyjny obróbkami, tylko zrobicie tak jak ja, czyli taki system, który jest montowany bezpośrednio w płycie. Zobaczcie na te szczeliny w oknach, tego też nie naprawiamy. Zobaczcie, jak się zmienia szczelina. Zobaczcie, jak to jest krzywo. Te drzwi były zamontowane prosto, a wskutek użytkowania hali, nagrzewania, schładzania, właśnie taki efekt się stał. I dokładnie to okno u mnie kiedyś przeciekło. Potem je doszczelniłem, ale zostawiłem to chociażby po to, żebyś Ty mógł mi napisać, że e, zobacz, bo on sobie tutaj szewc bez butów chodzi, ale tak prawdę mówiąc nie dlatego, tylko dlatego, żeby pokazywać, jakich błędów unikać, e, czego nie robić. Czasami takie systemy, które wydają się ciekawe, które wydają się fajne, e, tak jak ten system bezobróbkowy, po prostu są niepraktyczne albo w czasie nie zdają egzaminu i też warto o tym mówić, warto dzielić się taką wiedzą, warto e, przestrzegać innych przed błędami, które samemu się popełnia, bo mądry człowiek uczy się na cudzych błędach. No właśnie, no właśnie. Także pozdrawiam, przekażcie ten filmik, polubcie. Jak ktoś będzie budował, to może ustrzeże się takiego błędu i zamontuje okna inaczej niż ja zamontowałem te paręnaście lat temu. Cześć, Grzesiek Engelbrecht, T K M E U.